Dzień dobry, witam wszystkich na targu w Starachowicach. O, dzisiaj powiem szczerze, że jest trochę ludzi, może nie trochę, więcej, a tu zapraszam do oglądania. Jedziemy. Dzień dobry, to są winery białe, łapciate, ale, ale są i takie dwa rodzynki, takie wywrotki takie.
Wywrotki. Wywrot. Suwalski wywrot.
To ile od takiej pary suwalskich wywrotek?
To jest dwa samczyki po sto złotych i cała para kolorowych sto złotych.
A białe?
Białe czterysta pięćdziesiąt par.
O, piękne sztuki. O, dziękuję ślicznie. Dzień dobry, murzyny, to ile u pana?
Po dziesięć złotych.
A, bu a srebrniak, o to jeszcze z obrączek on ma aż trzy. I telefon jeszcze, tak?
Nie, nie. Obrączkę dwa.
A, a obo, obrączek taki znak. Ile taki srebrniak?
Dychę.
Dychę. A Budapeszt?
Dychę.
Też dychę. A tu u kolegi? Wiadomo.
A nie wiem.
No tutaj.
Nie, ale to kupił ode mnie.
A co to jest?
Belgijski się nazywa.
Be Belgii. To to płowe takie. No to nie ma go, jeszcze może przyjdzie. To pańskie te?
Taka węgierska rasa to jest.
Węgierska, co to za nazwa?
Ja już nie kojarzę.
Ale węgier, ale te biało, białogłówki, te tu, biało-czarne, tak?
A, no.
Jakaś węgierska.
To jest inna odmiana felka, no.
A, inna odmiana felka. A, właśnie o to chodzi. A newek ile?
piętnaście.
To to samica jest.
A to...
A to jest samica.
A to żółte, czubate, to jest w parze z tym drugim żółtym?
Samiczka. Nie, nie.
Nie. Ile to?
osiemdziesiąt złotych.
Osiem.
No ładne, piękne.
Kupuj, a nie będziesz kuźwa pilnował, wyszedł.
Ta białogłówka to jaka cena?
dziesięć złotych.
Samczyk, samiczka?
Krakuska, tak się mówi.
Mhm. A tu jest pocztowy. A pocztowy szpaczek?
Pocztowe para za trzy dychy.
Za trzy dychy, a, a ten tak, taki bez... A, dziesięć złotych.
A ten dziesięć złotych.
O, dzięki. Dzień dobry, te pawiczki para to ile kosztują? Do wzięcia?
Do wzięcia? A ile można, panie? To nie jest para, samice są.
A, a to dwie samiczki. Za ile, tak? Przypuszczalnie za ile?
Po piątce.
To po, po, promocja ogromna. Tu nie ma właściciela.
Tak pan nie kupisz, tak pan nie kupisz.
A skąd pan wiesz? Pocztowe po dychu.
Potem to jest w internecie czy w telewizji.
Jest, jest, można zobaczyć. Ta białogłówka, już zapomniałem ile? Dychę, dychę ta białogłówka Budapeszty. czterdzieści złotych za trzy sztuki Budapesztów plus białogłówka. O. A tu mamy ta, takiego, ten zakonnik to samczyk, samiczka? Samczyk. Drogi? dwadzieścia złotych taki zakonnik. A białogłówka?
Też dwadzieścia.
Ten pasiaty sami, samica to jest. Sami. Ile?
Pasiaty dyszkę. A te srebrniaki po ile?
Po pięć złotych.
Promocja. I te też? Też po pięć złotych? Nie, to... <laughs> To nie ma urzędu skarbowego, proszę się nie martwić. <laughs> No, ale tylko w Starachowicach. Zapraszamy w takim układzie. <laughs>
Dobra, filmik, tak?
Tak, będzie, będzie ten wiedeński na pierwszym planie. O.
No. Samica.
Samica.
Ile taka?
A już sprzedana jest. Gdzie tak?
No, ale...
Za sto pięćdziesiąt złotych poszło.
A Budapeszcik?
Pięć dyszek, samczyk. Kończaty.
Kończaty. Pięć dyszek. I nie będzie rabatu nic? Jakby chciałem go wziąć?
Zawsze się coś
No, no to, to miło słyszeć. Fajnie. Dziękuję bardzo.
To jest targ.
To, to o to chodzi. Dzień dobry, a takie Budapeszciki po ile? Po dyszku takie Budapeszciki.
Nie, no taką mono, co ja jej zrobię.
Nie wezmę.
Skąd to to jest? Nie wiem nawet. Szczerze. Nie mam pojęcia.
Pokaż mi pan, od, o, witam.
Cześć Zbyszko.
We, weź pan odwróć, pokaż obrączkę, to panu powiem skąd jest.
Nie wiem, bo nawet nie patrzę.
Z Śląska, Śląsk, sto dwadzieścia cztery, Śląsk. Pawiki w jakiej cenie?
Po dwadzieścia złotych.
A tu masz czubatego białego. Co to jest? O, sztaus.
Sztaus. Wenecki.
Wenecki. Aha. Ształ wenecki. To jest pojedynczy, nie, bez pary, tak?
Jeden.
Bez pary, nie?
Samczyk.
Aha. O, no właśnie.
Czarny ogon.
No super.
A bo ty mówiłeś nawet, żeby to nagrać takie. No, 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 no.
Na te? O, o te się pytał. O te się pytał. No to słuchaj, jak, jak będzie ktoś, to, to ja telefon twój mam, także nie ma tematu.
No. Nie. A to nie, to i tak. Ja żem w Opatowie trzydzieści trzy sprzedałem moje wtedy.
O, no to widzisz, no widzisz, to super.
No. Lotnych już nie mam nawet jednego.
A ten yy, rzeszowski?
Samica dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych.
Bocianków para czterdzieści złotych.
No. czterdzieści złotych. A, a wtedy, a wtedy co były nagrywane te, te trzepaki, wtedy co powiedziałem, napisałem do tego gościa, powiedziałem, że wieczorem sprzedaję wszystko.
No sprzedałem wszystko.
No to super.
Nie mam nic. No.
No i te, i też orliki wysokolotne.
Orliki. No. Orlik Polski. Kolegi.
Ile od sztuki?
dwadzieścia pięć złotych.
czterdzieści złotych od sztuki? No.
Rękę.
No.
Reklama. Jak Lublin, a nie.
Tak, tak.
Ja to wiem po ile, ja nie mam.
Nie porwał, weź no sobie, bo ci nie przyjmią mi tego. Coś tak porwał.
Taki widymek u pana ile? A to para widymków.
Para jest.
Droga bardzo?
sto pięćdziesiąt.
A winerki?
A to zależy które. Od dwudziestu złotych wzwyż.
Ale od dwudziestu złotych za sztukę, nie?
Tak. Mówię, że ci piąteczkę dać.
To które te winery są najdroższe? Te, te czubate z czubami?
Nie, nie, o te małe.
Te najmniejsze, aha, już widzę.
To po stówce.
Po sto złotych.
Na YouTube'a.
Na YouTube'a będą, tak?
O, można zaprezentować właśnie.
O, może pan tak.
O, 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 po, po, o tak pokażemy to, o tak, fajnie, fajnie.
Pokaż samiczkę dla YouTube'a.
Po, po, proszę, proszę tylko, tak, nie, o tak, o tak, o, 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 proszę zobaczyć, jakie piękne.
Weź to do pary. I rabcie pokaż.
Dwie stówki, tak? Za tak,
Nie, te to za siedemdziesiąt złotych.
za siedemdziesiąt złotych. No proszę, tamte są po, po stówce, te są po stówce, no to trzeba wiedzieć, które, o proszę, o, coś pięknego.
Te są po stówce. Tak.
Kto wie, to tam, no oczywiście, pięknie, dziękuję ślicznie.
Jak to się zna.
Po kolei, bo dzień dobry, takie pocztowe to po ile?
Mniejsze.
Po dyszce. Oto ładne kolory, barwy, szpaczki, pstre, czarnopstre w podyszku. Zapraszamy do Starachowic.
Ile to da?
Ile kto da? No ktoś, ktoś na pewno kupi, bo teraz każdy potrzebuje coś wziąć. O, tu są piękne ptaszki, tylko teraz o, nie ma właściciela, ale może będzie za chwilę. Dzień dobry.
Wy.
Takie piękne standardy to w jakiej cenie?
Standardy osiemdziesiąt złotych para.
osiemdziesiąt złotych. A to pocztowe mamy różne kolory, widzę.
Tak, to różne i są i, i szpaki, i pstre. I...
I, a ten żółty?
To jest mulema, samczyk.
O, taka niespotykana barwa. Ile taki mulemans?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Starachowic. A tu są srebrniaczki, ale te, te co mnie interesują najbardziej, to są te. Tu.
Krymeczki i berlińskie.
Kremeczki, ale te, pie... ale te kremeczki są drogie. Proszę nie mówić, że są tanie. Trzeba co najmniej po stówce za sztukę?
O, po, po stówce to ja bym, kurde, kupił dziesięć, jakby tyle było.
Mało powiedziałem. <laughs> No to dobra, czterysta para?
czterysta, no, czterysta dwadzieścia złotych.
Czyli do wzięcia czterysta, tak? A te, te z boku, te, te berlińskie takie jasne kolory, nie?
To są berlińskie. Tak.
Taki, taki jasno-płowy, jak to się mówi na to? Kaka-, kakaowe?
Y, Izabelki, Izabelki.
Kawo, Izabeli, Izabelki.
Tak, i to jest samczyk niebieski.
No jak chce pan, to może pan podać numer, bo, bo mogą się pytać o te, o te gołąbki. I po prostu poda pan numer teraz i to i tak pójdzie w eter i będą dzwonić do pana.
No dlaczego by nie? No.
Nie będą mi pisać w komentarzach, żebym ja szukał, a, ja, a my się nie znamy, więc...
Oczywiście, bo, no, bo tak jak ten samczyk, to on miał dziewięćdziesiąt trzy punkty, kurde, dwa lata temu na wystawie.
O proszę, no widzi pan, no to to jest coś, coś pięknego. No.
Mm.
Kto wie, kto się zna, to wie.
Tak, no to, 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 kurde, tam cztery pary jeszcze zostawionych jest.
To będzie pan jeszcze w Bodzentynie na przyszłą niedzielę?
Bodzenty nie będę.
Na przyszłą niedzielę, nie w tą?
A w tą, bo ja jestem koło Bodzentyna mieszkam.
A no to, no to bo ja będę w przyszłą niedzielę.
Jak, no, jak tego, to numer telefonu mogę panu podać.
Nie w tą, tylko w przyszłą. No to może pan dzisiaj podać najlepiej.
No, no.
Proszę mówić.
sześć sześć osiem cztery osiem sześć dwa cztery sześć.
O, dziękuję ślicznie. Kto będzie chętny, to zadzwoni do pana, ale jeszcze tutaj nie podaliśmy jeszcze tak. Ja, tu pocztowe są.
A to pocztowe, to pocztowe takie lotowe.
Aha. Lotowe, dobrze. I kogucik czy kurka?
Kogucik jest kochinek.
Kokinek.
A
Drogi bardzo?
pięćdziesiąt złotych ten. I tu są młode dwa koguciki, te po trzydzieści złotych.
pięćdziesiąt złotych? O, fajnie.
Też kochinki.
No to właśnie. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
O, to młode z zeszłego roku. Dzień dobry. Dwa młode. Te, te. I po, po ile za sztukę takie brodawcze? Po dwie dychy.
A samica trzy dychy.
Ta czarna? Czerwona. Ta czerwona trzy dychy. A te nie wiadomo czyje. To powiemy później. Jaka cena?
Z tym samcem będę pasował.
Taki sam.
Dzień dobry, ten pocztus, ten jest y, z tych Andalus.
Andalus.
Drogi taki Andalus?
Trzy dychy.
Trzy dychy. A są, bo tu bardzo często są zapytania odnośnie tych Budapesztów porciatych, że to są koki mi tu napisali. No to u nas w Świętokrzyskim te gołębie są pospolite, nie?
Tak? No ja chodzę elegancko.
A chodzą super w górze. Ile takie Budapeszty łap...
Po trzy dychy.
Po trzy dychy sztuka, nie?
Tak.
A tu mamy te, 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 te czarno, to, te pstre takie główki, te to para Berliny, Berliny.
Berlin.
A Berliny ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy. I zostało nam krymeczki, para krymeczek, cztery dychy.
Cztery dychy.
To jest cztery dychy za sztukę czy za parę?
Za parę.
Za parę, cztery dychy. Tego, za zboże, pszenica ile u pana?
Pszenica stówę.
sto złotych metr. Kukurydza,
sto dwadzieścia.
jęczmień, a jęczmień jest dobry, bo sam biorę, także polecam. Stuwa. A taka mielona kukurydza?
trzydzieści pięć za worek.
trzydzieści pięć za worek. Ziemniaczki, worek trzydzieści złotych, tu jest dwa złote kilo.
trzydzieści złotych. dwa złote kilo.
A, fajnie. A tu ma pan jeszcze i gołąbki ma pan. I ile sztuka?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych sztuka. Dziękuję bardzo.
Tu nie mamy właściciela, nie powiemy nic. Nie powiemy nic, ale tu
Dwa za stówę.
Trzy dychy, tak?
Dwie dychy, no.
taki woreczek ile? dwadzieścia kilo ile?
pięćdziesiąt pięć złotych.
pięćdziesiąt pięć złotych. Rozpłodowa lotowa, tak?
Tak.
Jeden już biorę.
Dobrze.
pięćdziesiąt pięć złotych. Gdyby ktoś chciał, to w, Opat- w Starachowicach jest. Co sobota pan jest?
Nie. Wyjątkowo.
Wyjątkowo dzisiaj.
Tak.
Kto tam? No właśnie. Dziękuję bardzo. I to hamburki, to trzy sztuki te hamburki? Czy tylko, proszę?
Trzy sztuki. Trzy sztuki jest.
Trzy sztuki.
Ale jedno jest sprzedane, tylko nie wzięte.
Mhm. To ile, ile za taką parę hamburków trzeba było?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Czyli to czarne pstre jest sprzedane, tak? Czy, czy, czy czerwone sprzedane?
Czerwone sprzedane. Samczyk czerwony sprzedany, a zostały czerwony, samiczka czerwono i samczyk.
Mhm. A pocztowe?
Dwie dychy sztuka.
A boczki?
Te y, boki czterdzieści para.
No. czterdzieści par. Tu Mulemansa nie wiemy jaka cena. Neweczka ile? Też nie wiemy. Nie ma. Pocztowe po dwie, trzy dychy. Tygryski po cztery dychy.
Samiczka.
Dzień dobry, taki ryś to ile drogi?
Ryś to dwadzieścia złotych.
A brodawczak?
No tego, za tego brodawczaka ze trzy dychy mówię.
Bro... To jest młoda samiczka, nie?
Proszę.
Młoda samiczka, ta młoda samiczka.
Młoda samiczka, młoda, no.
A sroczki? Yy, murzynki, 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 murzynki.
Te, te murzyny, murzyny. Te to po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych, a ten mamy z boku, tutaj jest ten. Ten czarny tutaj.
To jest samiczka.
Ile taka?
A ja wiem, ile tam to da.
A pod krymeczki?
Krym, krym,
Krymeczki? No krymki, krymki, no.
krymki po piętnaście.
Po piętnaście. To Dzień dobry, ile wiedeńskie od sztuki? A ten, to, to z boku jest droższe?
Ten jest droższy stówkę.
Ten sto złotych. Dziękuję bardzo. Bocianka trzy dychy. A pocztów taki szpaczek ile? Dwie dychy? Dychę? I nie chcę. Ale coś pan sprzedał dzisiaj, nie?
Nie, nic nie sprzedałem.
Nic? O, to trzeba będzie.
Kto tu kto co kupi?
A te to są wywr- wywrotki?
Ta, to, to, to są parka.
Droga taka parka?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Starachowic. Po trzy dychy sztuka.
Nie, do Marka idź. Marek weź. Ile? Cztery?
Pięć, no. Nie pasuje ci taki?
Ile taki maściuk ten czerwony?
Osiem dychę.
Osiem dyszek.
No to kurwa ile? Za darmo.
Nie, no nie no. Niepotrzebne.
A bocianki? Bocianek? Ile?
dziesięć złotych.
dziesięć. O, to promocja. A te, te czarne, czubate, ten czarny z czubkiem, białym ogonem, to w Wiszwance?
Tak. Białogon niemiecki to jest.
Białogon, drogi bardzo?
On?
No.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Super. Dziękuję bardzo. Te, te, te białe, te, bia, te białe to są tygrysy, czy to są tak pocztowe?
Pocztowe.
Pocztowe. Po ile?
Po piętnaście złotych.
Czarne są droższe?
Nie, tak samo.
Trzy. Trzy miałem się kurwa ciasno, że nie.
Bocianki.
Para sto złotych.
A tu mamy ten czarny biały ogon, wiszwancyk.
dziesięć złotych.
I cukróweczki, o tak, żebym pana nie złapał, o.
Cukróweczki.
Ile od sztuki takie cukróweczki?
dwadzieścia pięć złotych sztuka.
dwadzieścia pięć złotych sztuka. O, super, dziękuję bardzo.
osiemnaście, dwadzieścia jeden.
Andrzejku, para szpaków ile?
Po pięćdziesiąt sztuka.
pięćdziesiąt sztuka. A, a ten ciemny szpaczek?
To samo. Samica trzydzieści, a zębata z białymi.
Mhm. Dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze.